Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek z Alicji Online. Jako że widziałam, że ona dość dobrze się przyjęła właśnie wśród moich widzów, to też postanowiłam, że będzie ona dodawana nie raz w tygodniu w środę, czy tam kiedy ona była w środę, tak, a dwa razy i w środę, i w piątek. Także mam nadzieję, że przynajmniej część z Was to ucieszy, a cała reszta, no, może pomijać te filmiki, tak? Nie będę tutaj się wypowiadać na temat osób, które piszą: nie nagrywaj tego, bo to jest głupie. Jakby nie można było po prostu tego filmu pominąć, no ale dobrze. Druga sprawa, którą muszę tu omówić, to jest taka, że, ale wiecie co? Nie, ja to omówię, jak będziemy jechać wyścig, przynajmniej będę miała o czym gadać. A teraz sobie wyczyśćmy konia naszym starym zwyczajem. Tak, pamiętam dobrze, że Dante nasz lubi marchewki. Ciekawe, ile nam brakuje w ogóle do gwiazdki chociaż jednej. No bojku, jeszcze trochę, jeszcze trochę niestety. O kurczę, będzie trzeba też kupić szczoty. Szczoty nam się kończą. A nie ma kto grać i wbijać hajsów. Fajne rękawiczki na jeden kciuk takie. O, teraz pucujemy. Okej, i oczywiście grzywka. I teraz powiedziałam, na nic nie wydaję już pieniędzy, zbieram na konia, który będzie miał dużo do kontrolu. Dobra, to tak, to bez zbędnego przedłużania po prostu weźmy sobie jakiś rejs. Oczywiście magiczny, magiczny weźmy sobie. Tutaj jacyś Ruscy to nie. Tutaj pierogi widzę polskie, <laughs> ale jest zajęte. Deutsch, no Deutsch czy ruskie, to już wolę Deutsche. Okej, także tak jak myślałam, jest progres, czyli jest w trakcie, to zaraz do Was wrócę. Okej, jesteśmy już gotowi, możemy lecieć z wyścigami. Tutaj wszyscy chyba mają te standardowe konie nawet.
Czekajcie, ja sobie przyciszę, żeby nie było przegłosu w głośniku. W mikrofonie, Boże, co ja gadam, co ja gadam? Co ja dzisiaj gadam? Za dużo filmów pod rząd nagrywam chyba. I to się na mnie odbija. <laughs> W mniej pozytywny sposób. A, baloniki miałam złapać, zapomniałam. To też powinno chociaż dawać te monetki. Jedną czy dwie. Nawet nie zwróciłam uwagi na to, jaka mapa będzie. A, zimowa! Uuu, good luck. Have fun. I zaraz tutaj z wami zrobię pogadankę, ponieważ jest parę kwestii, które chcę omówić. Otóż wczoraj dnia, to był 14, bo to była środa, dodałam filmik, w którym właśnie była ta aktualizacja i dostałam tam komentarz, że jestem strasznie niemiła. Jestem strasznie niemiła, bo powiedziałam, że ktoś nie może dołączyć do mojego klubu, ponieważ nie mam w nim miejsc albo nie mam właśnie naboru, tak? No i chciałabym się Was zapytać, czy Wy faktycznie uważacie, że ja jako, nie wiem, osoba, która nagrywa, musi tolerować wszystkie obraźliwe komentarze i nie mogę napisać nic, co by w jakikolwiek sposób obroniło mnie, ale obraziło kogoś, kto próbował wcześniej obrazić moją osobę. Wiecie, to leci w dwie strony. Ja nie chcę oczywiście nikogo obrażać i staram się jak najdelikatniej wam wszystko zawsze tłumaczyć, odpowiadać, jakkolwiek najdelikatniej mogę, nawet jeśli ktoś mnie obraża. To słuchajcie, staram się być w jakiś sposób miła, tak? Ale pamiętajcie, że każdy człowiek ma swoje granice i <laughs> no wczoraj te granice zostały troszeczkę przekroczone, bo ktoś tam właśnie napisał, że faktycznie jestem miła, ale nie miła, coś jak każdy spór. Ja nie zrozumiałam do końca tego komentarza i po prostu napisałam aha, ze znakiem zapytania. I jakaś dziewczynka napisała, nie wiem czy dziewczynka, czy dziewczyna, nie wiem kim byłaś, jeśli oglądasz to, przepraszam cię, ale już teraz nawet nie pamiętam twojego niku, bo nie przywiązuję uwagi do czegoś takiego. I napisała mi właśnie, że jak ja mogłam tak napisać, aha, przecież ze znakiem zapytania to chamskie, jestem chamska, jak nie wiem co, przecież jak mogłam, że ona czegoś takiego nie toleruje. No kurczę, jeśli nie tolerujesz czegoś, co ja robię, to zawsze możesz wyłączyć filmik i po prostu tego nie oglądać, nie oglądać tego, co ja robię. I tyle, a nie tutaj mi snujesz jakieś, że ty tego nie tolerujesz. No Boże, <laughs> co mnie to obchodzi tak naprawdę? Czy ty tolerujesz to, czy nie tolerujesz tego?
No. Dobra, to się chyba wygadałam tak, jak chciałam z tym tematem. Jeśli ktoś będzie miał jeszcze jakieś pytania, to śmiało może pisać. Pamiętajcie, że ja naprawdę staram się odpisywać Wam, jak tylko mogę. Za każdym razem i jestem czwarta. No, że za każdym razem staram się i na Facebooku, i Was, <laughs> i na Facebooku, i na Snapchacie, i w ogóle wszędzie staram się odpisywać. Tak samo na SSO staram się dla każdego znaleźć chociaż chwilę czasu, żeby z Wami pogadać. A tutaj się dowiaduję, że jestem strasznie niemiła, bo napisałam aha, aha. W ogóle to napisałam, nawet to nie było tak, że wiecie, że ja zrobiłam jakieś, nie wiem, aha, takie z wyrzutem, bo ja jeszcze rozumiem, gdyby ona słyszała, co ja piszę, tak, że mówiłabym to do niej, a nie napisała, więc wiecie, ona wie, jakim tonem ja mówiłam. Du schlast mich. Boże święty, nienawidzę niemieckiego. No to chciałam właśnie powiedzieć. No, to się wygadało. To mi ciążyło bardzo na serduchu, ale już jest lepiej. W ogóle nigdy nie miałam w zamyśle nikogo obrazić swoją wypowiedzią. A też często jest obraźliwych wypowiedzi w moją stronę słanych. Tak jak ja bym się nie mogła, wiecie, obronić, że ja nie mam prawa napisać Boże niczego, bo jestem youtuberką, która jest taka, a nie inna i muszę siedzieć cicho, mimo że ktoś mnie oblewa wiadrami pomyj, tak? No niestety, moi drodzy, tak nie będzie. Tak nie będzie. Oczywiście nie mówię do większości, bo większość z ludzi, których mnie ogląda, to są bardziej rozumni. Ja oczywiście przyjmuję na klatę każdą krytykę i wy o tym wiecie, powinniście wiedzieć, ci, którzy mnie znają, że jeśli komuś coś nie pasuje, to staram się dogodzić każdemu, tak? Piszecie, zrób to, robię to. Piszecie, nie wiem, dodaj muzykę do filmów, zrób tak, zrób tak, nie podoba nam się to. No i w porządku, staram się jakoś dopasować, no ale bez przesady. Ktoś mi przecież nie będzie pisał, że on tego nie toleruje, o mój Boże, jakby to był jego kanał, bo przecież on tego nie toleruje. To jest niesamowite, naprawdę, jak ludzie potrafią być wredni i bezczelni. No, ale już dosyć, dosyć, bo już naprawdę zaczynam za dużo o tym gadać. I biadolę, i biadolę tylko o tym. Pewnie wam się nawet tego nie chce słuchać, się nie dziwię. I miało mi lepiej iść, jak się miałam skupić. A tędy pojadę.
Ha, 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 ha. <laughs> No ale ogólnie Alicja to jest taka fajna gierka do pogadanek, także wiecie. Dużo będzie tutaj takich przemyśleń pewnie, jak będzie 2 razy w tygodniu ta seria, bo wtedy mam takie gadane. O. Także, a uderzyłam, no nie. No, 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 no. Przepraszam Was za pukanie mikrofonu, ale musiałam mojemu bratu pokazać, że ma zrobić out z pokoju, <laughs> bo był akurat, a ktoś tam go wołał, także sorki, nie chciałam tak bezczelnie wołać. Wołać, wypad, wypad z baru. <laughs> W ogóle to znaleźliśmy jakieś jajko, nie wiem, czy wiecie, w poprzednim odcinku. O Jezu, w poprzednim odcinku, w poprzednim wyścigu. I je wstawimy, to jest lodowe jajo, nie wiem, który poziom, ale zobaczymy, co nam się wykluje z niego. Pewnie znowu jakiś pingwin. <laughs> Liczę bardziej na pustynne, no wiecie dlaczego. Nie, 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 nie. O, i tak ogólnie, wiecie co? Właśnie, wiecie co czuję teraz? Właśnie, a zapach placków ziemniaczanych, bo mam dzisiaj na obiadek placki ziemniaczane. Także no, będzie ciekawie, będzie smacznie. Nie wiem, czy lubicie. Piszcie, czy lubicie placki ziemniaczane, bo ja kocham, bardzo lubię, uwielbiam. Oj, coś słabo, słabo mi idzie. Niestety. Ale co, zostańmy tutaj, jak już siedzimy, to siedźmy. Mało osób jest, nie jest tak najgorzej. Tutaj Dante się spisuje dość ładnie. To tylko wszystko moja wina, ja to krzaczę, bo ja nie umiem w to grać. Tam czyjś koń się nazywał Lolita, okej. Lolita. Lolita mi się kojarzy ta nazwa z galeriankami, nie wiem dlaczego. Good luck, have fun! Widzę smoka już. Także lecim, lecim na Szczecin, jak to się mówi. I ja. <laughs> Jej! I się przewróciła. I tylko w trójkę jedziemy. I jesteś ostatnia mimo wszystko, Ata. No pięknie.
Hej! <laughs> Ale ty jest zabawna, naprawdę. I tak mimo wszystko będziesz ostatnia, zobaczysz, bo nie umiesz w to grać, a ta, nie umiesz. Ale wiecie, że ja tutaj w Alicję nie gram po to, żeby być pierwsza, czy żeby mieć jakieś super najlepsze wyniki, tylko po to, żeby się dobrze bawić. Mam nadzieję, że wy też właśnie po to gracie bla, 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 w Alicję. No i proszę. I sama, albo ona miała to samo co ja. Dark Ruby. Widzę ładne tutaj włoski też widzę, są z większego poziomu, czyli no musisz tutaj mieć dość ten poziom wysoki. <laughs> Okej. Co się tam właśnie stało? No, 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 no. Aha, to się nie udało, bo ona miała osłonkę, tak? No dobra, ale dlaczego mój koń jest taki wolny, mimo że ma szybkość bardzo rozwiniętą? Ale to zwaliłam. I sama też mam smoka. No nie. I jeszcze przeszkoda, no przecież. No i tu już niestety chyba nie dam rady tego wygrać. No nie! Zobaczcie.
조금만 힘내.
I tak będę ostatnia, bo mój internet pewnie zlami i nie będę... A nie, zobaczcie, jestem druga. No to dobrze. Jej! Brawo, brawo. Dobra, kochani, to standardowo 3 wyścigi. Nie, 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 nie to, nie to, wróćmy. Dajmy te class upy jeszcze, klapsy chciałam powiedzieć. <laughs> Dobra, będę na to mówić klapsy. Dajmy tutaj klapsa. Wstawmy jajko. To lodowe. To jest pierwszy poziom. No to ona się nie będzie akurat jakoś specjalnie długo robić.
Także się tutaj robi. Na następnym odcinku sobie je otworzymy, także no. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że troszeczkę wzięliście do siebie to, co ja powiedziałam, ale też tak na dystansie, żeby nie było zbyt poważnie. Znowu. I no, to by było na tyle. Już mówię to po raz setny, nie wiem który, nieważne. Nie słuchajcie mnie po prostu, jeśli mówię coś za dużo razy. <laughs> Dobra, kochani, bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Trzymajcie się do następnego i cześć!